Absolutne minimum temperatury wynosi minus 3 stopnie Celsjusza. To właśnie wystąpienie pierwszego takiego przymrozku jesienią kończy okres wegetacji winorośli. Zdarza się to często już w pierwszej połowie października. I chociaż temperatury średnie dobowe są jeszcze przyzwoite, to gdy wystąpi taki przymrozek, winorośl przechodzi w stan uśpienia. Liście zamierają, łoza już nie drewnieje, a owoce przestają dojrzewać. Jeżeli więc na twojej winorośli po takim przymrozku są niedojrzałe owoce, to znaczy jedno z dwóch. Odmiana nie jest w stanie dojrzeć w twoim klimacie, albo pielęgnacja była niedoskonała, przez co dojrzewanie opóźniło się. Termiczny okres wegetacyjny, którego końcem jest przymrozek minus 3 stopnie Celsjusza, powinien być w twojej strefie klimatycznej nie krótszy niż 160 dni. A jeżeli nadchodzi taki przymrozek, a masz na zewnątrz sadzonki winorośli, które mają jeszcze liście, przenieś je do pomieszczeń. W ten sposób wydłużysz ich wegetację i będą silniejsze do sadzenia. Jeżeli podobają Ci się takie treści, zostaw obserwację i zapisz ten materiał na później.